Popracuj nad sobą.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem BlueBulb i dziś chciałem zaprezentować wam nowy tryb Summoner's Rift, czyli jeden za wszystkich.
Nieważne, jak daleko i tak tam dotrę.
Okej. Kupujemy.
Witaj w Summoner's Rift.
Kto śmie we mnie wątpić?
Okej. Nasza drużyna gra Wukongiem, jak widać. Przeciwna natomiast gra Lux. Sądzę, że będzie to dość ciekawa rozgrywka.
30 sekund do pojawienia się
Gotowy na wszystko.
Okej.
stworów.
Tutaj dodali nowe właśnie itemki, plus jak to widzicie w lewym dolnym rogu jest miejsce na totem, który przeważnie jest darmowy.
Każdy.
O cholera jasna. Spieprzyć, mógłbym się skupić na grze.
Pojawiły się stwory.
Okej, myślę, że jednak coś z tego wyjdzie ciekawego. No zobaczymy, co ten totem w ogóle daje, bo jeszcze go nie używałem. Totem ukrycia, który działa przez 60 sekund. Ukrycia? Czy odkrycia bardziej?
Moje miejsce jest na szczycie.
No postawmy go. No okej.
Robi się.
Dobra. Jasna cholera, zestunowali nas.
Zanie.
Ciężko to widzę. Przynajmniej dopóki sobie innych skilli nie odblokujemy.
Jasne.
Cholera.
To dopiero początek mojej drogi.
No i po nas. Fuck me!
Pierwsza krew.
Ach. Chciałem wziąć jakiegoś AD carry. To nie, to nie.
Nie odbijaj się ani przez chwilę.
Chcieli Wukonga. To mają Wukonga, no. Cholera, no. Nie jest lekko.
Sojusznik pokonany.
No właśnie, już rozjebali nam drugiego ziomka. Ojejku, trzeba na spokojnie. Szybko level wbić. A coś skombinujemy. Bawiłem się już co nieco w ustawieniach mikrofonu.
Przeciwnik pokonany.
Mam nadzieję, że nieco lepiej mnie słychać.
Dopiero początek.
No, suki jedne, no!
Wskaż mi drogę.
Ja pierdziu. Ale to będzie ciężka gra. Ojej, ojej, oj. Dobra, poczekajmy może na ten mieczyk trochę. Długi mieczyk. Teraz stanią, jak widać. Wcześniej był za 400, teraz za 360. No i dobrze. Bo daj trochę. Obrazki się zmieniły, rubinowego kryształu chociażby. Nie wiem, czy coś jeszcze. Nie zauważyłem. Dobra. Raz na jakiś czas myślę, że będę właśnie nagrywał z Lola. Zresztą mam, jak zauważyliście, zarąbiste intro. Dzięki właśnie VideoJaxowi, który mi je zrobił.
Spróbuj mnie
Okej.
Zostałeś pokonany.
Ach, cholera. Mógł mi pomóc burak, to byśmy je dobili. Ja pierdziu.
Sojusznik pokonany.
No fajnie, 1 do 4 jest w killach.
Gotowy na wszystko.
Ja pierdziu.
Ciężko będzie.
Ciężko będzie. Raz już grałem w tym trybie przed nagraniem.
Przeciwnik pokonany.
Grałem Aatroxem przeciwko Gangplankowi.
No nie było łatwo, ale
No nie było łatwo, ale udało nam się wygrać.
Zostawili mi wyzwanie.
Ale jeszcze takie rozgrywki przeciwko AD carry nie miałem.
takie
Znaczy supportem raczej.
Koleś, cofnij się lepiej. Kiepsko z tobą. Postaw tu. Żeby coś widzieć. Okej. Czy tu są? Nie, nie. Tu ich nie ma. Dobra, to szybko, szybko, szybko wieżę. Ładuj. Dobra, nie ma co się rzucać. To się cofnij. Cofnij. Buraku.
Sojusznik pokonany.
Nie, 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 nie. Fuck! Super.
Ojej.
Ojej, ojej, oj.
Tyle wygrać.
Tyle wygrać. A, jeszcze drugiego mogę ziomka nie zabili? Nie. Jakieś buty by się wypadało kupić.
Buty by się
Ile ja tam mam? 345. Licho.
Sojusznik pokonany.
No zajebiście.
No zajebiście nam idzie.
2 do 7.
2 do 7.
Żadnego killa.
Żadnego killa jeszcze nie mam.
OMG.
OMG.
Mam nadzieję,
Mam nadzieję, że się sytuacja trochę zmieni.
bo kiepsko to Zaraz wam wierzę.
Bo kiepsko to widzę. No zaraz nam wieżę spuszują.
Sojusznik pokonany.
Dobra, kiwam w oczy.
Ja wam wierzę.
Ile mam wieżę puszować, a nie.
Czekałem na to.
Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Kasy trzeba trochę uzbierać. A, myślicie, że tam się tak zrobić? Kuźwa.
Nie obijaj się ani przez chwilę.
Leszcze. Się kuźwa grubo mylicie. Cofnij się. Chociaż nie.
Jeszcze damy radę.
Jeszcze damy radę. Trochę HP mamy. A, wiedziałem, wiedziałem. Głupie suki. Cholera.
Moje miejsce jest na szczycie.
No, ziomek, idziesz? Idzie. To się mogę cofnąć.
Dobra.
Dobra. Budki, budki, budki. To się też przyda. U nas będą cisnęli 325. Poczekamy, poczekamy.
Sojusznik pokonany.
Na dole załatwili.
Na dole załatwili? Nie, u góry. Fuck me!
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Już nas podeszli. Ja pierdziu.
Koniec serii.
Na dole też?
Na dole też? Tak.
Prawie.
Ja 3 do 10,
Ja pierdziu. 3 do 10, ale nas cisną.
No nie mogę.
No nie mogę.
Każdy błąd to nauka na przyszłość.
Dobra.
Sojusznik pokonany.
Skupmy się, skupmy. Zaraz będziemy mieli po wieży na topie. Ale na midzie ich ciśnie. Dobrze. Ładuj ich tam na midzie. My na bocie coś podziałamy i będzie dobrze. Mam nadzieję. Dawaj, dawaj, dawaj.
Zniszczono twoją wieżę.
Walić tam tą wieżę na razie.
Dopiero początek mojej drogi.
Fuck. Dobra. No i dupa. Dupa, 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 dupa. Zaraz nas odjęło jeszcze nam idzie. Serio? Kurwa. Ale licho to widzę.
Sojusznik pokonany.
Zajebiście, już po wieży mamy.
Twoją wieżę.
No, to zobaczcie chociażby na moim przykładzie, że nie warto jest właśnie tak brać. Chociaż możecie wiedzieć, którego bohatera wybierze przeciwnik.
Sojusznik pokonany.
Ale jak widzicie, nie mamy szans w starciu z AD carry.
Dwa trupy na koncie wroga.
OMG. Czy ja coś tam mogę kupić tu?
Serio?
Serio?
Zniszczono twoją wieżę.
Jeszcze mi się wpierdzieliła tutaj. O, matko, matko.
Jasne.
Dobra, może trzeba inaczej spróbować. Jebnijmy wszyscy midem. Spuszujemy jakąś wieżę, to będzie git. Mid, fiutki, mid. Wiecie gdzie to? No jeżeli nie razem, to ciężko to widzę.
Sprawdź się.
No i co ja kuźwa mam biedny sam zrobić? Co? Ja się kuźwa pytam co? Super, we trzech nas cisną tutaj. Ja pierdolę.
To nauka na przyszłość.
Wszyscy się tu dojebali na mida. Nie no.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Kiepsko to widzę, bardzo kiepsko.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ale podładuj tego HP. Skoro się zebrali wszyscy prawie że na midzie. Ja spróbuję im wieżę chociaż pocisnąć, żeby trochę hajsu zebrać, czy nie. Jesteśmy w dupnej sytuacji.
Wróg sieje spustoszenie.
Bardzo dupnej. Już idzie jakaś na... A nie. Myliłem się. Ustawmy totem.
Zapewnij mi wyzwanie.
Damy radę? Please, chociaż tą wieżę zasraną pocisnąć trochę. A, już idą jakieś na bota.
Sojusznik pokonany.
Chociaż we trójkę tam siedzą.
Wróg sieje spustoszenie.
No dawaj, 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 nie zdążymy chyba. Bo ktoś tu przylezie.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Damy radę, damy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra. I teraz biegiem z powrotem. Biegiem z powrotem. I kupmy jakiegoś itemka. Itemka, itemka, please.
Zniszczono twoją wieżę.
Kurwa, no, znowu nas cisną. How sweet. Cofają się. No i skutecznie.
Czy ktoś pójdzie od nich na bota? Czy nie pomyślą o tym? Już poszedł. Kuźwa, wiedziałem. Dobra, teraz dawajmy na mida. Wszyscy na mida, na mida. Wykorzystajmy tą chwilę, póki są rozłączeni.
Przeciwnik dominuje. Koniec serii.
Dobrze, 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 już idę wam pomóc.
Dwa trupy na koncie wroga. Udało ci się zabić wroga.
Fuck, fuck, fuck.
Trupy na koncie wroga. Koniec serii.
Dobrze. Żyj to, suko.
Wyższe jest spustoszenie.
Ach, nie zdążyłem. No chociaż załatwiłem tą mędę. Oki, oki, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Weźmy tutaj. Zbierajmy na ten itemek, żeby już był. W końcu mam jakieś kile. 6 do 24. Serio? Niezbyt optymistycznie to wygląda. Tutaj. Wieża już idzie.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Spróbujmy. Co nam szkodzi? Spróbujmy, trochę kasy się przyda. I przynajmniej ich osłabimy. Oni już nam i tak zjechali wszystkie wieże na zewnątrz. Więc szkoda gadać. No, pimpuj, pimpuj. O, tam ich chyba wykończą. We dwie tam są.
Sojusznik pokonany.
No nie, serio? Czy tak kiepsko nam idzie? A nie, bo tam są we czterech chyba. Uuu. Dobra, przynajmniej kradzież życia mam, to się na coś przyda. I ładujemy. Bum. Okej, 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 okej. O, do nas się jakiś ziomek O nie, już idzie. Pieprzona luksorka.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No nie! Po niej już było. Ja pierdolę. Nie, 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 nie. Tak ładnie było, ja nie mogę.
Dokładnie było ja. Dobra.
Dobra, mamy przynajmniej tego itemka.
Na kradzież zbieramy.
Na kradzieja życie zbieramy.
O, sporo będzie.
No, sporo będzie trzeba zbierać.
Może tego weźmy.
Może tego weźmy.
No.
No, prędkość do ataku.
To będzie lepsze.
Ten będzie lepszy. To zbieramy na tego.
Zbieramy na to. Puszowaliśmy
Spuszowaliśmy wieżę. Jestem ukontentowany.
ten towar. Teraz weźmy
Teraz lecimy na bota.
raz tu, raz.
Raz tu, raz tu trzeba kombinować.
Sojusznik pokonany.
Nie. <laughs> Nie no.
Sojusznik pokonany.
Fuck. Tu ile ich jest.
Okej.
Okej, jest trochę hajsu. No w sumie prędkość ataku by się też przydała, bo tu kiepsko widzę.
Tam już się jarają.
Tam już się jarają, że nas podchodzą na midzie.
Chwilę nieuwagi tam do zajścia i
Chwilę nieuwagi wykorzystam do zajścia ich z tej strony. Tylko pytanie, czy oni są tego świadomi? Czy też mnie zajdą? Jak tylko podejdę pod tą wieżę.
tylko podejdę A już tam zaraz
A już tam rozbiliśmy ich, czyli zaraz mnie podejdą.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Okej. Przynajmniej jakiś damage mam, a nie to co wcześniej.
no.
Nie no, surrendować się już?
Ale wie.
Cholera wie.
Nie no, daj mi
Nie no, dajmy sobie szansę.
tak.
Jako taką.
No.
Przeciwnik dominuje.
No, zobaczmy, co z tego wyjdzie. No już nas przyszła. Cholera jasna.
Wreszcie jest pustoszenie.
Ale chociaż
No ale chociaż trochę im pocisnęliśmy. Lećmy teraz na mida. Spróbować.
wejdźmy wieczoru.
Zajdziemy ich tędy, z krzaczorów.
Może.
No może całkiem fajnie wyjść.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik jest boski.
O nie.
O nie, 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 nie.
Za dużo ich.
Za dużo ich tam jest. Szybko, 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 szybko.
Kurwa, no.
Kurwa, no!
Lej szybciej.
Leć szybciej.
No,
No, oflankować dziadów. Cholera jasna. Nie, nie widzę tego.
Fuck, ale zjebałem po całości. Zjebałem, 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 zjebałem. Ojej, oj. No ale nic, no. Coś nowego. Ten tryb. Nie no, znowu mi 30 FPS-ów wleciał. Kuźwa. Dobra. Wrócę do was za chwilkę. Okej, jesteśmy już z powrotem. Podziałało troszkę. Fuck, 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 fuck. Co z nami będzie, jak się znajdziemy na zakręcie? Ciekaw jestem, czy w ogóle wyraźnie mnie słychać, bo oprócz tego, że trochę trzeszczy mi ten mikrofon, zastanawiam się nad moją dykcją.
Sojusznik pokonany. Wróg sieje spustoszenie.
Czy w ogóle słychać to, co ja mówię?
Sojusznik pokonany. Przeciwnik jest legendą.
No bo staram się właściwie mówić wyraźnie, a cholera, już się poddamy, czy nie poddamy?
Zniszczono twoją wieżę.
Ta. No nic, miło się grało. Zobaczyliście trochę nowy tryb. I to by było na tyle. Kiepskie mieliśmy szanse, aczkolwiek no. Dziękuję wam za uwagę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, zachęcam do komentowania, subskrybowania, oceniania.